Siemano, ja jestem bonkol, a to jest kolejny odcinek z gry Farmer's Dynasty i w dzisiejszym odcinku jedziemy kupić zwierzęta na farmę. Tak, w końcu oprócz maszyn rolniczych, oprócz jakichś tam powiedzmy odnowionych budynków pojawią się u nas zwierzątka. Będą krowy, będą kury, będą, a jakieś tam różne będą zwierzęta. E, oczywiście zobaczymy, ile nam pieniędzy wystarczy na to wszystko. Coś ten pojazd wolno jedzie. Jedziesz ty czy nie jedziesz? Co on tak, tylko dwadzieścia na godzinę? Czekajcie. No nie wiem, dwadzieścia siedem? On nie może się rozpędzić jakoś lepiej? No nie wiem, jedzie dwadzieścia siedem na godzinę. Ty, mam paliwo. Nie, no to jest paliwo. Dzisiaj pojedziemy po zwierzęta. Kupimy zwierzęta, będziemy hodować zwierzęta i dodatkowo zobaczycie, jakie zmiany zaszły na farmie. Może niektórych zdziwiło to, że mój pojazd jest czerwony. Był przecież brzydki, zardzewiały, totalnie, totalnie rozwalony. Ale w poprzednim odcinku pokazywałem wam, w jaki sposób sobie odnowiłem właśnie maskę tutaj w pick-upie, w moim mm, ciągniku, czyli traktorze oraz w żniwiarce. Przemalowałem, wyczyściłem, umyłem, więc wyglądają te pojazdy dużo lepiej. Czemu ja tak wolno jadę? Czekajcie, ja może wyjdę i wejdę, bo coś mi się wydaje, że coś się zepsuło. Może teraz, jak wejdę? No zdecydowanie lepiej jedziesz. Dobra, jedziemy na skróty. Pokażę wam na mojej farmie w międzyczasie, co zmieniłem. Jeżeli ktoś pomiędzy tymi odcinkami widzi, że pomiędzy tym odcinkiem a poprzednim jest jakaś zmiana i on nie rozumie dokładnie, dlaczego coś zostało przemalowane, czemu coś kiedyś było zielone, a coś było czerwone, to wejdźcie koniecznie na drugi kanał, który jest w opisie, czyli bonkol Live. Tam nagrywam na live'ie, tak między odcinkami robię niektóre takie pomniejsze sprawy. Oj, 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 pomoc drogowa. Więc możecie sobie tam wtedy nadrobić niektóre zaległości. Podjeżdżamy tutaj do sklepu i przede wszystkim musimy sobie coś zjeść. Włoska zupa. Zjadłem sobie zupę. I podjeżdżamy do sklepu. To jest sklep rolniczy. On znajduje się dokładnie tutaj na mapie, a tu jest nasza farma, więc stosunkowo niedaleko. Wchodzimy sobie do sklepu, automatycznie otwierane drzwi. Dzień dobry, proszę pana, co bierzemy? Jak widzicie, tu no, nie za bardzo na tych półkach, za dużo rzeczy nie ma, ale stajemy i sobie wybieramy. I teraz tak, po kolei. W pierwszej zakładce mamy nasiona. Jeżeli chcemy coś siać, to oczywiście musimy kupić to, później to napełniamy do siewnika i jedziemy na pole. Mamy pszenicę, mamy kukurydzę, jęczmień, rzepak, groch, soja, łubin oraz trawa. Ja wam powiem już teraz, chociaż chciałem to zachować na koniec, zakupiłem sobie przed tym odcinkiem kukurydzę i zobaczycie ją u mnie w, na farmie. Na razie zaczynamy od kukurydzy. Może wiecie bądź nie, ceny Tutaj też się będą prawdopodobnie wahać. Jednego dnia te nasiona są tanie, drugiego dnia są droższe. I tak samo jest tutaj, czyli każdego dnia zmieniają się ceny w skupie. Czyli pewne, na przykład dzisiaj e, kukurydza kosztuje pięćset dwadzieścia dwa, a najdroższy jest na przykład groch. Natomiast może się to też zmieniać. Niekoniecznie to się zmieni jeden za jeden, czyli nagle groch będzie kosztował pięćset, a kukurydza tysiąc, ale pewne wahania mogą wystąpić. To jest po prostu taka sprawa rynkowa. Natomiast tutaj w zakładce zwierzęta możemy sobie kupić kurki. I kurki, można kurek mieć dwadzieścia sztuk maksymalnie. Ja już te kury kupiłem, zobaczycie je na miejscu. Tak samo koguta jednego można mieć, ale oprócz tego możemy kupić krowy. I krów można mieć maksymalnie osiem sztuk. E, oprócz tego można kupić kaczki. Nie są zbyt drogie. Można kupić gęsi. E, oprócz tego jeszcze można sobie kupić gołębie i kota. Kota już posiadam, więc nie można, ale można kupić jeszcze, czy kupić, czy przygarnąć psa. Nie wiem, gdzie go się ogarnia, ale można go. Czyli dzisiaj, moi drodzy, żeby nie wydawać całych pieniędzy, mam dziewięć tysięcy dolarów, to kupmy sobie krówek nie na maksa, ale kupmy sobie na przykład krówek na razie tak powiedzmy cztery sztuki. Dodatkowo możemy kupić słomę, czyli paszę dla krów, ale z tego co wiem, no my mamy przecież słomę w kostkach, więc nie kupujemy. Dodatkowo tutaj można sobie kupić kaczki. Ja myślę, że kupimy sobie na przykład cztery kaczki na razie. Kupimy sobie też gęsi. Kupimy sobie też powiedzmy cztery gęsi. E, koguta już posiadamy. Gołębie. Mm, Okej, gołębie, gołębie można kupić dziesięć na przykład. I nawóz. Mm, dobra, teraz tak. Nawóz cena za kilogram. Nawóz w magazynie. Tutaj jest inny nawóz. Ja myślę, że kupimy... Aha, bo to jest nawóz w magazynie, my posiadamy, a tu jest jakiś dodatkowy mm, taki nawóz specjalny. Można go kupić i on jest bardzo drogi. cztery tysiące będzie mnie to kosztowało. Nawóz w magazynie zero kilogramów. No nie, no to ja może kupię coś takiego, co? Za trzysta dolarów tego nie kupuję w ogóle. No i w tym momencie, aha, jeszcze paszę dla kur można kupić. To kupimy sobie paszy dla kur, ale to aż za dużo kupiłem, bo tak kupię tak, o, mniej więcej coś takiego. W sumie tą słomę paszę dla krów to można tak dla bezpieczeństwa kupić za tyle, chociaż nie jestem pewien. Nie no, mamy przecież paszę dla krów. Ale świnek nie ma z tego, co widzę. Dobra, i teraz tak, co się stanie, jak kupię? Jak kupimy, pieniądze nam zniknęły z konta i oczywiście tutaj nigdzie nie ma tej krowy ani kury, tylko to już zostało przetransportowane na naszą farmę. A w zakładce artykuły szklarniowe możemy sobie kupić rzeczy, które sadzimy w szklarni. Ale nie kupujemy teraz, nie uprzedzajmy faktów, na spokojnie sobie skoczymy do naszej e, farmy. Wykorzystamy taki myk, że nie będziemy jechać tym starym pick-upem, bo można tutaj się teleportować pomiędzy pojazdami, a że tutaj mam większość moich pojazdów na mojej farmie, to sobie przejdziemy.
I od razu zanim zwierzęta zobaczycie, chcę wam zaprezentować pola. To jest pole zasiane, jak widzicie, jest obsiane kukurydzą. Zrobiłem to na live streamie na Facebooku, możecie sobie zobaczyć właśnie na, na drugim kanale bonkol Live, jak to wyglądało, co musiałem zrobić, jak wyglądało sianie. Nie chciałem was tutaj zamęczać, ponieważ to jest bardzo długi proces. On na jedno pole razem z zaoraniem, z kultywacją i zasianiem to jest jakaś godzina i tak razy dwa trzeba było zrobić, więc tutaj myślę, że będziemy się bawić takimi bardziej dynamicznymi sprawami. Natomiast obydwa są zasiane, przede wszystkim są zaorane. Tutaj rósł rzepak, teraz rośnie kukurydza. Zaorane, skultywowane, natomiast jeszcze nie jest nawożone. No i teraz tak właśnie się zastanawiam, czy powinienem już teraz nawieść, czy dopiero nawozić w momencie, kiedy się pojawią, powiedzmy po dwóch, tam po iluś dniach jakieś pierwsze, jakieś takie malutkie roślinki, to może wtedy będę musiał nawozić. Na razie nie nawożę, najwyżej stracę te dwa dni i, i coś tam się stanie. Dobra, także to jeżeli chodzi o to. E, to jest siewnik, tym siewnikiem żeśmy tutaj siali i przechodzimy do naszej szklarni. W szklarni kupiłem sobie nasiona. Tutaj jest pomidor, czyli jak widzicie posadziłem sobie pomidory. Wygląda to tak, jakby dwa krzaczki rosły w jednej donicy. Dodatkowo tu jest papryka, tu jest pomidor, a tu jest papryka chili, taka pikantna. I tutaj są te nasiona. Gdybym chciał, to mogę sobie tu magazyn sadzonek zarządzać nimi i zasiać. Natomiast to jest ważne, będziemy musieli codziennie obserwować, co tu się dzieje, bo musimy tutaj używać zraszaczy, żeby zawsze na tym zielonym było. Jak widzicie, teraz o. Dobra, jeszcze troszkę, jeszcze troszkę, żeby nie było za mokro. No i widzicie, wet to znaczy, że jest mokro, że jest odpowiedni, że jest za, zbyt mokro. Comfort, czyli tak jak sama nazwa wskazuje, komfortowo mają roślinki, jest wszystko w porządku, pod kontrolą. Natomiast dry, czyli sucho, należy podlać. Też nie można ani w jedną, ani w drugą za bardzo, tak? Jak mogą zgnić, albo mogą się wysuszyć. Dobra, no to tutaj roślinki zostawiamy w tej szklarni, niech to rośnie. I przechodzimy teraz, e, chcę wam pokazać, jak wygląda mój ciągnik, bo mój ciągnik, kochani moi widzowie, jest innego koloru niż go pamiętacie z poprzedniego materiału. Mianowicie, nie mam pojęcia, gdzie on jest. <laughs> A, tutaj jest. Więc może pamiętacie, on był czerwony, natomiast teraz jest zielony. Jak widzicie, Jack Bear C, czyli to jest od Johna Deere'a chyba, tak? Typu B, D, coś takiego. No wygląda praktycznie idealnie. Możecie wejść sobie taką ciekawostkę. Wejdźcie sobie teraz w Google, zapauzujcie sobie ten materiał zaraz. Wejdźcie sobie w Google i wpiszcie sobie John Deere I tyle. <laughs> I zobaczycie, co wam wyskoczy. Wyskoczy wam coś takiego, czyli ciągnik zielony. Oczywiście mogą wam wyskoczyć także na Google grafice takie nowsze, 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 nowsze wersje, natomiast taka klasyczna wygląda prawie że idealnie tak samo. To jest Jack Beer. Dlaczego tutaj stoję ciągnikiem? Ponieważ tutaj próbowałem po raz pierwszy napełnić sobie nawóz taki naturalny z gnojownika, więc tutaj tym beczkowozem takim małym sobie podjechałem i sobie napełniłem, ale na razie nie będziemy tutaj nic robić. Słyszymy krowy. Słyszymy krowy, więc podchodzimy. I mamy krowy, jak widzicie. Są krówki, proszę bardzo. Tu jest jedna krowa, tu jest druga, jest trzecia, jest czwarta. Cztery krówki sobie stoją. One się będą tutaj chyba... Będą wypasane. Dobra, idziemy po kostki. Musimy, musimy tutaj skoczyć po kostki. Powinienem chyba te kostki przetransportować. Dobra, weźmiemy sobie tutaj. W ogóle zobaczmy, jak wyglądają statystyki farmy, ponieważ zwierzęta posiadamy krowy cztery, nawóz pasza dla kur, posiadamy mleko do zebrania brak, słoma dwanaście procent. Dobra, to musimy więcej dać. I teraz tak, tutaj można chyba wyrzucić. I plus dwieście kilogramów. Co? Czy ja naprawdę przed chwilą, moi drodzy, rzuciłem taką kostkę, którą oni ocenili za kostkę, która... O kurczaczki! A tu gąs-, gęs-, gąski są, patrzcie. O, kaczki, gąski. Ale fajnie. A skaczą belki, bo ja te belki tutaj przywoziłem i one trochę się psują. Będę musiał chyba podjechać wozem po prostu pod te krowy. Nie będę tego ręcznie nosił. Ale masz, krówko, rzucę ci tutaj kostkę jakąś. O, mogę tu rzucić? Dobra, plus dwieście kilogramów. No dobra, no to one się tutaj ten, jak będzie mleko, to, to dacie mi znać, prawda? Czyli co mamy? Gąski, mamy kaczki, tu są kurki, to jest kurnik. Jak widzicie, dwadzieścia kur plus jeden kogut. Otwórzmy sobie to ładnie. Także kurki są i kogucik zawsze tutaj stoi. Nie wiem, czy on się zbugował, zaciął się w tym miejscu, natomiast on... E, taka ciekawostka, sprawdzałem, czy o szóstej rano, kiedy wstajemy, czy on pieje. Niestety piania koguta żadnego nie usłyszałem ani razu, więc niestety nie ma tutaj takiej... A fajna by była taka ciekawostka, nie? Jakby na przykład było to pianie koguta. Kurki noszą jaja i kurki oczywiście jedzą, więc musimy kupować paszę, natomiast nie musimy ręcznie jej dawać, one automatycznie są karmione. I tutaj w tych miejscach, gdzie kurki sobie wysiadują wieczorami, to w tych miejscach zbieramy jajka. Czasami jest to jedno, czasami dwa, a nawet trzy jajka z takiego jednego wyścielonego miejsca, więc mm, ostatnio na dwadzieścia kurek Mm, zebrałem chyba ze czterdzieści jajek. Także tu są jajka. I taka ciekawostka, jeśli chodzi o te jajka, to można je oczywiście zjeść i jedno jajko daje plus dziesięć do pożywienia. Zobaczcie, jest jedzenie dziewięćdziesiąt, zjadamy i jest prawie sto. Natomiast można też gotować. I o tyle jest to ciekawe, że jajkami można handlować, jak najbardziej takimi świeżymi jajkami prosto z fermy, szczęśliwe krówki, kurki. To możemy wejść do kuchni i możemy gotować. Ja w ogóle też to odkryłem, że można na przykład poznawać przepisy i te przepisy prawdopodobnie poznajemy poprzez e, wykonywanie zadań u innych mieszkańców albo rozmawianiem z innymi mieszkańcami. Natomiast tutaj mogę sobie na przykład jajo. I to jest właśnie dziwne, jajo w puszce. Nie wiem, czy oni je gotują i wsadzają do puszki, czy oni jakoś konserwują. Ja słyszałem o takim londyńskim, czy bardziej angielskim przysmaku, że jaja w occie. Natomiast to jest podobno bardzo, bardzo śmierdząca sprawa. I to jest paskudne podobno. Ehm, dużo osób powiedziało, że jednak nie przepadają za tym. Ale nie wiem, jak to jest tutaj, że w puszce. No, w każdym razie można na przykład, a chyba, że jakaś zupa. Bo tu jest jaja i ja nie wiem, co to jest. Że jakaś zupa jajeczna, może coś takiego. No, w każdym razie można na przykład sobie cztery jajka ugotować. I zobaczcie, i teraz jajko dawało, pamiętacie, jedno jajko dawało dziesięć do, do jedzenia. Natomiast teraz jajka mamy w puszce i takie jajko daje żywienia plus czterdzieści. Czyli można teraz sobie zjeść takie jajo, prawda? Mamy siedemnastą już, taki lekki wieczór, ale myślę, że jeszcze przejdziemy dalej. Czyli krowy to było, to było. Co myśmy tam kupili? Myśmy jeszcze kota sobie kupili, tylko gdzie kot jest? Gdzie ten kotek się może znajdować? Jest siedemnasta. Nie wiem, gdzie on się wyleguje. Nie wiem, czy kot tutaj harcuje gdzieś w piwnicy, czy na przykład za myszami nie ugania się, ale jest taki tutaj właśnie Ancymon, który chodzi po mieszkaniu i żeby go łatwiej znaleźć, to sobie zrobimy spanie. Spanie do szóstej rano. I słuchajcie, czy jest kogut? Pieje? No niestety, kurki słychać, ale nie słychać. W kurniku są świeże jaja. Proszę bardzo. I teraz to też wam pokażę. Kota tutaj nie widzę nigdzie. Także kot po prostu gdzieś tutaj chodzi sobie po farmie. E, tu jest kotek. Zobaczcie, tu jest kotek. O, można sobie usiąść na ławce. Proszę bardzo. I regenerujemy. Więc siedzimy sobie z kotem. Ale wstajemy, bo jesteśmy wypoczęci. Także tu jest kitek. No tą twarz trochę ma taką płaską, nie? Ale ma takie nawet ruchy tak jak kota, czyli ładnie go nawet zrobili tam czasem po, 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 poliże sobie łapkę. E, takie ma typowe ruchy kotka, tam ogonem pomerda. No, w każdym razie jak jest kot, to już w końcu nie są wyjadane nasze zapasy w spiżarni. I teraz jak to wygląda? Weźmy w statystyki farmy, czy mamy mleko do zebrania? Mleko jest jedenaście puszek podobno do zebrania. Jak to wygląda? Czy można doić? Wydój krowę. O, doimy krowę.
Trzymamy na E. Aha, czyli naciskamy, to doimy, dobra. Dojenie krowy następuje. Dobra, mleko plus trzy. Krowy trzeba doić. Bo jak krowa produkuje mleko, to ona w tych swoich wymionach, wiecie, je magazynuje i dla niej trzymanie takiego czegoś to jest ból. To jest, wyobraźcie sobie, no może to nie jest takie dobre porównanie, bo jednak mleko nie jest, że tak powiem, moczem, ale wyobraźcie, jak wam się chce czasami bardzo do, do łazienki, macie pełny pęcherz, to też, nie? To też jest bardzo nieprzyjemne. No, ale właśnie tak to jest z tymi krowami, że one też muszą być dojone. Nawet jakbyście tego mleka nie potrzebowali, to się męczą biedne. No, ale krowki to są, to jest tak zwana krowa dojna. Czyli my te krówki mamy na mleko, a nie będziemy nic z nimi złego robić, nie będziemy ich na mięsko wysyłać, także krówki są. Jajka przede wszystkim. Teraz idziemy po jajka. I zobaczcie, i teraz przechodzimy. O, trzy jaja są. Tu są dwa jaja. Tu są kolejne trzy jaja. Cyk, ta złożyła... O, te trzy jaja, jakie robotnice. Patrzcie tutaj, co się wydarzyło. No, ja słyszałem, bo ja jakoś ze wsi nie jestem, ale słyszałem, że tak kurki to różnie znoszą, tak raz na dwa dni, raz na dwa, trzy dni te jaja tak znoszą. To nie jest tak, że kura codziennie po trzy jaja znosi, nie? No chyba że już są takie modyfikowane krowy, tak sztucznie po prostu e, trzymane w tych, tych klatkach, żeby jak najwięcej jaj znosiły. No i ile mamy jaj? Ile nam przyszło? Z trzydzieści, czterdzieści jaj nam chyba przybyło, co? Dobra, więc mamy mleczko. Możemy oczywiście to mleko i to wszystko sprzedać, ale zobaczcie, tutaj jest taki karmnik dla ptaków, a jeszcze dodatkowo chcę wam pokazać, bo możemy tutaj ul sobie załatwić i sobie tak zrobimy. Postawimy jeden ul i postawimy drugi ul. I yy, pomagają w ogrodzie oraz tworzą miód, do tego są zupełnie nieszkodliwe. To są pszczoły. Pszczoły są, jak pewnie widzieliście, był symulator pszczół. Są bardzo, bardzo pomocne, czyli zapylają kwiaty, dają miód. Pszczoły nie są szkodliwe, no chyba że pszczoły człowiek rozwścieczy, no to, no to wtedy różnie bywa, nie? Ale dopóki nie będziemy tutaj nic im robić złego, tylko pozwolimy im ten nektarek tutaj przynosić, to chyba jest wszystko w porządeczku. Także mamy naszą farmę, można powiedzieć, taką bardzo przyjazną już. Ona teraz w końcu, jak wchodzimy na tą farmę, to brzmi jak prawdziwe gospodarstwo, prawda? Takie wiejskie, czyli krówki tam zamuczą, kurki tam gdaczą? Nie, kurki co robią? Kurki... Coś tam, kurki, kur, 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 kur robią. Tu mamy te gąski, ale one, nie wiem, coś jedzą. W ogóle idziemy zanieść troszkę jedzen- jedzonka.
Także jak najbardziej. Zaniesiemy, cyk. No, można to wyrzucić jakoś? Wyrzucamy czy nie wyrzucamy? Halo. A, dobra. dwieście kilogramów. No dobra, no to będziemy musieli sobie więcej. Jak będziemy mieli mleko, będziemy mogli je sprzedawać. Świeża żywność, smaczna, ale o niskiej wartości odżywczej. No i oczywiście czekamy tutaj na... Kurde, właśnie, nie wiem, może faktycznie powinienem... Hmm, może faktycznie powinienem tutaj zaużyć nawozu? Może już powinienem nawozić to? No bo nic się nie dzieje z tym polem. Ja wiem, że oczywiście to tak z dnia na dzień się nie, nie stanie nic za bardzo. Ale może faktycznie... A czekajcie, a zobaczmy sobie tak z czystej, z czystej ciekawości. Gdy na przykład sobie podjadę, zobaczymy, czy w miejscu... A ja bym tak sztucznie sprawdził coś, że na przykład wziąłbym to i mamy tutaj naturalny obornik, prawda? Podjedźmy sobie i zrobimy taki mały pasek. Tu zrobimy taki mały pasek. Rozpocznijmy nawożenie. Uwaga. O. Dobra. Robimy takie nawożenie. Taki paseczek zrobiłem. Dobra. Nawiozłem. Okej. Tutaj nie jest nawiezione, natomiast tu jest nawiezione. No i teraz jest taka mała... A właśnie, zobaczmy, jak wyglądają roślinki, bo to trzeba doglądać każdego dnia. Tutaj jest ok, komfortowo, one rosną. No i co? I można by było teraz sztucznie przyspieszyć ten proces, czyli można by było znowu iść spać i zobaczyć, co się stanie, prawda, po nawiezieniu, po, po tym wszystkim. Czyli można by było przeskoczyć kilka dni, ale pamiętajmy, że tam cały czas e, żyją nasze kurki, żyją nasze krowy, więc będziemy musieli je, mimo że przeskakujemy z dnia na dzień, to widzicie, znowu są jaja, znowu jest mleko do zebrania. To wszystko jest do zebrania. O! Czekajcie, czy ja dobrze widzę? Nie, nie widzę dobrze. Czyli jest tak, jak było. No, ale będziemy mogli znowu zebrać sobie od krówek mleko prawdopodobnie. Każdego dnia będziemy musieli doić i każdego dnia będziemy musieli zbierać jajka. I tak to jest. No, także w tym odcinku, moi drodzy, to będzie tyle z tego względu, że ten odcinek chciałem tylko i wyłącznie poświęcić na zakup e, zwierząt i zaprezentowanie wam właśnie tego systemu tutaj interesowania się, a raczej opiekowania się zwierzątkami. Będziemy chcieli wydoić resztę krówek. Ja już to sobie zrobię teraz do końca materiału. No i w następnym materiale mm, prawdopodobnie, bo teraz tak, czekamy na jakieś, no właśnie, czekamy na to, czy coś się pojawi na naszym polu, to po pierwsze. A po drugie, może w następnym materiale po prostu zainwestujemy na maksa w zwierzęta i w następnym materiale na maksa kupimy sobie gąsek, kupimy sobie na maksa krów, kupimy jeszcze dodatkowo chyba kaczki. Będziemy mogli działać z tym tematem i będziemy próbowali utrzymać się właśnie ze sprzedaży tych wszystkich surowców, znaczy surowców, co to Minecraft, z jaj i z mleka. No teoretycznie to nie będzie zbyt opłacalne, natomiast mamy tego za dużo, żeby to przejeść. Aktualnie nie mamy, nie mamy opcji tutaj przejeść to wszystko, ale myślę, że stworzymy tak, zrobimy jaja, zawieziemy, ale też zrobimy z tych jaj jakieś potrawy i spróbujemy to potem posprzedawać. Zobaczymy, co jest bardziej opłacalne. E, oprócz tego jeszcze tutaj na mapie, nie wiem czy widzieliście, ale tutaj na mapie można jeszcze jakieś zadania zrobić, czyli tutaj musimy dwadzieścia pomidorów dostarczyć w to miejsce, bo wykryli, że mamy szklarnię. Tutaj coś musimy transportować. To jest takie trochę nudnawe zadanie na materiał, bo musimy stąd na przykład jechać na górę, potem tutaj wziąć paczkę i wrócić, także nic specjalnego. Tutaj jesteśmy teraz w sklepie, to nie chciałem tutaj iść. No i jeszcze mamy jakieś zadania. Tutaj jest, że musimy zupę dyniową przynieść, ale nie mamy przepisu na nią. Dostarcz pomidory, więc ewidentnie musimy pomidory w szklarni wyhodować. Tutaj musimy zaorać pole. To sobie na live streamie może zrobimy. No ale oprócz tego to bardzo dużo jest miejsc, które można jeszcze zakupić. Czyli możemy kupić sobie szklarnię, możemy kupić sobie pole, miejsce relaksu, w którym możesz spotkać ludzi, handlować, poszukać pracy albo zrelaksować się. To jest też fajna sprawa. Może pojedziemy w następnym razem na miejsce relaksu i po drodze do sklepu jakiegoś, nie? Rolniczego. Także mamy cztery tysiące dolarów. Postaramy się oczywiście zarobić więcej, a ja wam dziękuję i zapraszam was na kolejny odcinek. Jeżeli wam się podoba, to oczywiście łapa w górę. Yy, materiały możecie oglądać za darmo, a fajnie by było, jakbyście tą darmową łapkę wcisnęli też w górę, mi to strasznie pomoże. Nie dlatego, że tak po prostu youtuberzy mówią, tylko im więcej tych łapek w górę, to ja nie będę wam mówił, że się lepiej czuję i tak dalej, bo to każdy wie, no bo każdy by się cieszył, jeżeli by były te łapki czy tam pozytywne komentarze, ale to po prostu tak działa, że jeżeli dajecie więcej łapek, to w tym całym algorytmie YouTube'a mój materiał gdzieś tam nie ucieka, nie ginie, nie umiera, tylko czasami może gdzieś wyskoczy, może nie na główną, ale gdzieś tam wyskoczy, komuś się poleci, wyskoczy w polecanych filmach, więc jest to na pewno jakaś pomoc. Także dziękuję wam bardzo. Jeżeli wam się podoba, subskrybujcie, lajkujcie, tam dzwoneczkujcie. W opisie macie, tak jak powiedziałem, nadróbcie sobie te niektóre materiały z bonkol Live, czyli z poprzednich live streamów. Dodatkowo wpadajcie na te live streamy na Facebooku, bo ja tam streamuję codziennie. Nie zawsze macie czas pewnie w szkole, w pracy, ale wpadnijcie czasem, przywitajcie się, powiedzcie, że jesteście z YouTube'a, że właśnie wpadliście zobaczyć, ja, ja, ja z wami pogadam. A tymczasem, mm, a jeszcze G dwa A jest link, gdzie możecie kupować takie inne gry. Ja postaram się znaleźć tą grę w promocji, w promocyjnej cenie, na tyle fajną, że wrzucę wam od razu link i będziecie mogli sobie najwyżej kupić, jak ktoś będzie bardzo chciał. Trzymajcie się, do zobaczenia w kolejnym materiale. Będzie to, co powiedziałem, plus może coś wymyślę. Cześć!